Nie chwatiło. Jest i chłodno, i ciepło, i tam to, co необходимо, чтобы чувствовали себя jak można.
Za nimi długa i męcząca podróż z Ukrainy. Kolejni uchodźcy zostali ugoszczeni w Oleśnie.
Началось вот это все действия.
Kiedy wszystko się zaczęło, ja nawet nie myślałam o tym, co tam zostawiliśmy.
Не задумываясь, что там осталось. Да, дети, конечно, младшая, мои игрушки, сейчас смотрят на фотографии, хочется это все, потому что сейчас нет.
Tak, dzieci zostawiły swoje zabawki i teraz patrząc na zdjęcia chcą je.
И когда на границе раздавали
I kiedy na granicy rozdawali zabawki, słodycze i to wszystko za darmo, oni nie rozumieli, że to można brać i nie trzeba za to płacić.
игрушки, ну, бесплатно это все, и вещи, ну не вещи, а сладости, все, они не понимали, что это все бесплатно, что можно брать, кушать и все.
Ja myślałam o bezpieczeństwie moich dzieci i byłam zmuszona wszystko porzucić. Tak, mam tam wielu krewnych, rodzice też zostali. Bardzo się o nich martwimy i mamy nadzieję, że to wszystko się skończy.
Поэтому я лично думала, и пришлось как бы бросить все. Да, там много у меня родственников, родители остались. Мы волнуемся, беспокоимся и будем надеяться, что это все закончится.
Aktualnie na terenie gminy zakwaterowanych jest już około 100 osób. Większość z nich mieszka w domach prywatnych. Ukraińców do swojego domu przyjął burmistrz miasta, ale także wielu mieszkańców.
W tej chwili jest taka atmosfera, że każdy dzwoni i prosi, jak ja mogę pomóc. Na terenie naszego miasta, na terenie gminy około 100 pracowników, obywateli Ukrainy tu przebywało już od kilku lat, więc oni doskonale wiedzą, jakie tu są warunki, jak tu wygląda normalne życie, więc duża ich część sami pojechali walczyć w obronie swojej ojczyzny, a z kolei przybyły ich małżonki z dziećmi małymi często. Przyjechały osoby, którym się udało po prostu z tego piekła wydostać.
Do akcji pomocy uchodźcom z Ukrainy przyłączyli się także lokalni przedsiębiorcy, którzy pomagają jak tylko mogą.
Robimy zbiórki, angażujemy się tutaj do szkoły, gdzieś u nas na halach, bo posiadamy miejsca, więc wykorzystujemy je też. Dzisiaj już przerzuciliśmy się na okolice Lwowa, żeby też tam zaopiekować tych ludzi. Tam mamy odbiorców, nawet karmy dla zwierząt. Gdzieś cały czas docierają sygnały, że ta pomoc jest już na większym obszarze, nie? Nie tylko Kijów i granica, tylko trzeba dalej, dalej.
W trudnych sytuacjach potrafimy się jednoczyć. Dzięki zbiórce darów do uchodźców trafią ubrania, lekarstwa, kosmetyki oraz żywność.
To jest właśnie oddolna inicjatywa, pospolite ruszenie, zaangażowana jest cała młodzież. Cała młodzież bardzo chętnie pomaga, bez względu na to, która jest godzina, jakie są zajęcia lekcyjne, czy to są zajęcia lekcyjne, czy poza lekcjami. Co robimy? Przede wszystkim segregujemy te wszystkie rzeczy, które są widoczne za mną. Segregujemy odnośnie jakości, czy się nadają, czy nie. Segregujemy odnośnie rozmiarów. Wszystko to, co dzieci mogą pomóc, bardzo chętnie pomagają.
Wielu wolontariuszy chętnie włączyło się w akcję pomocy.
Ludzie są w ciężkim stanie i przyjechali tylko na przykład z jedną walizką i takimi pod jakimiś niemałymi rzeczami, na przykład takie niemowlęta albo dzieci nie mają w czym chodzić, a za niedługo
I niektóre dzieci się w schronach rodzą, więc nie mają też.
i niektóre na Za niedługo przychodzą do nas do szkoły też i potrzebne są takie rzeczy też dla nich.
To jest ważne, żeby sobie pomagać wzajemnie.
Tak, bardzo ważne.
Tak. Tak.
Bo dobro zawsze wraca.
Serdeczne podziękowania dla tych wszystkich, którzy tutaj od tygodnia mocno pracują, angażują się bezinteresownie i którzy nie chcą po prostu występować przed kamerą. Ja mam taki obowiązek, ponieważ występuję w imieniu mieszkańców i chciałbym im to pokazywać, co tutaj ich koledzy, ich sąsiedzi, a nasi mieszkańcy robią dobrego, bo to jest zawsze budujące i na tym mi bardzo zależy.
Czekamy na kolejne rodziny i liczymy na uspokojenie sytuacji za granicą.